Siema! Tutaj kanał Naxen H D. Ja zapraszam Was do oglądania pierwszego odcinka kariery FIFA dziewiętnaście klubem Lille. Wybrałem francuski zespół do kariery. Myślę, że w sumie będzie fajny. Jest tu Nicolas Pepe. Chcę, żeby został gwiazdą tego zespołu. Mamy Loïca Remiego. No, pamiętacie chyba tamte czasy poprzednie z FIFA piętnaście, czternaście. Mamy Ikonę. Ma dwadzieścia lat, o proszę. Myślę, że jest całkiem fajny zespół. Damy sobie na trening parę zdolnych osób, tak jak Rafael Leo. Tutaj zainwestujemy w jego rozwój. Drugi może też w kontrolę piłki. Pomocnica skrzydłowych mamy tutaj Pepe, to nie damy. Bamba. Myślę, że zostanie. Pomocnicy, Ikonę. Dobra, rozwijmy tego zawodnika. Wykończenie niech mu wzrośnie. Plus zobaczymy środkowych obrońców. Koło my tu mamy dziewiętnaście lat, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. No z tymi obrońcami to jest tak średnio. Będziemy musieli przeprowadzić transfer. I tutaj jest do Was prośba. Jeśli macie kogoś na oku, jest to nasza kariera, piszcie tylko w komentarzach. Ja w następnym odcinku postaram się sprowadzić ich, żeby ta kariera naprawdę fajnie przebiegała. Ale na razie damy sobie... O, mamy fajnego młodego bramkarza. Damy, zainwestujemy w ich rozwój, ok. No to tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach. Ja to rozważę. I w następnym odcinku będziemy lecieć z transferami. A tutaj rozpoczniemy sobie mecze przedsezonowe. Pierwszy mamy z Beşiktaşem, klubem z Turcji, który... No nie, zostajemy przy tej formacji. cztery dwa trzy jeden naprawdę jest bardzo fajne. Przez ten cały rok grałem w Ultimate'a i naprawdę jedna z lepszych formacji. Zobaczymy, jak sobie poradzą tutaj. Wygrywamy cztery do zera, dwie bramki Remiego, ale niestety kontuzja Fonte i właśnie o tym mówiłem. Yy, na ile? cztery miesiące. Pierwszy mecz w sezonie. Fonte wypada na cztery miesiące. Mamy go kim zastąpić? No niestety, jest Gabriel tylko.
Tutaj jest naprawdę konieczny transfer. Yy, chciałbym inwestować w młodzież. Zobaczmy, jakie są cele klubu. Copa Nazionale, jedna szesnasta i w ciągu dwóch zakwalifikują UEFA Euro. Okej, dobra. Także w pierwszej kolejności środkowy obrońca będzie do ściągnięcia. My dostajemy ofertę za naszego pomocnika od Benfiki, ale od razu odrzucamy, nie jestem zainteresowany sprzedażą. Na razie tworzymy nasz zespół i nie chcę się tutaj nikogo pozbywać na tą chwilę. Eee, tutaj sobie damy Maję i ten Fonte, Fonte zastąpi go. Niech będzie ten środkowy obrońca, nie mamy wyjścia, tak? A my gramy mecz z Getafe. Nie mają najmocniejszej jedenastki. Właśnie Niklas Pepe w trzeciej minucie ładuje nam brameczkę. A to znowu Angel na jeden jeden. Zaczynamy drugą połowę. I wygrywamy trzy dwa. Dwie bramki Pepe i jedna Remiego. O to właśnie chodziło, żeby Pepe był liderem tego zespołu i no, naszą gwiazdą, tak? Ten Nikonen niby ma ten siedemdziesiąt osiem overall, ale na razie tak średnio daje radę. Leo może grać na lewej pomocy też. Kone, nie mamy lewego obrońcy tak samo. E, trzeba nad tymi pozycjami poważnie pomyśleć. E, gramy z Gironą. Wygrywamy trzy do jednego. Dwie bramki Pepe. O to właśnie chodzi, tak. Yy, lewego obrońcy. Myślę nad zawodnikiem yy, Celticu Glasgow, yy, Kieran Tierney. Tylko że czy on będzie w przystępnej cenie do wyciągnięcia? Yy, mam też na oku zawodnika Barcelony Juan Miranda. Aj, sorry. Juan Miranda. Juan Miranda. Myślę, że zaproponowalibyśmy im wypożyczenie tego Hiszpana. Theo Hernandez niestety jest chyba na... Tak, tak. On jest na wypożyczeniu. Myślę nad tymi transferami, nad środkiem obrony.
Dobra, gramy z Altrechtem. Zostaniemy tym składem. Niech się chłopaki zgrywają ze sobą. I wygrywamy cztery do zera. Ta trójka z przodu naprawdę funkcjonuje bardzo fajnie. Yy, Ikone, Remi, Pepe. Myślę, że będą yy, kluczowi w tym sezonie. Yy, z czego... Myślę, że będą dostarczać naszym fanom bardzo dużo radości, tak? A my mamy finał, już finał z Deportivo Alavés, ale dostajemy jeszcze ofertę wypożyczenia, którą zobaczymy. Z Herthy Berlin. Wypożyczymy im go. Niestety mamy za mało slotów, a tych zawodników jest naprawdę sporo i niestety nie będzie miał szansy na rozwój u nas. A Tierney jest warty dziesięć i pół miliona. Nasz budżet aktualnie wygląda następująco, dwadzieścia jeden milionów. No dobra, zagramy ten finał. Mam nadzieję, że wygramy go, tak? Nasi zawodnicy są w świe-, w świetnej formie przed rozpoczęciem nowego sezonu i o tym mówię właśnie, Niklas Pepe. Wychodzimy na prowadzenie, tak? Druga połowa znowu Pepe. I wygrywam dwa do zera, no ale niestety znowu kontuzja. I to jest nasz drugi środkowy obrońca, który wypada nam na sześć tygodni. Na sześć tygodni aż. No i tak. Yy. Tutaj bez dwóch zdań. Transfery na tą chwilę są dla nas jak lekarstwo. Yy. O kim ja tu myślałem? O. Yy, francuski zawodnik grający aktualnie w R B Lipsk. Mukiel. Przeskautujemy sobie go. Yy, on może grać na środku obrony, jakże na prawej obronie. I zawodnik Realu Madryt. Achraf Hak-, aha, on jest teraz na wypożyczeniu w Borussii. Ale dobra, zaobserwujemy sobie go. No szkoda, on i prawą obronę może grać i lewą. Więc byłoby naprawdę duże wzmocnienie. Ale zawodnik Eintrachtu Frankfurt yy, da, Da Costa.
Okej, sorry, dwadzieścia pięć lat ma, tak? Tylko że my potrzebujemy y, środkowego obrońcy. Zobaczymy. Obrona. Mm. Skautujemy sobie ich na spokojnie. Y, Oxford jest na wypożyczeniu. Ten Mukiel byłby naprawdę genialnym transferem. O właśnie, ten zawodnik. Saliba jest nim bardzo zainteresowany, ale nie wiem, czy go ten zespół w ogóle dopiero nie kupił. Doucouré odpada raczej. No i tak, Kone potrzebujemy, dobra, okej. Okay. Dalej. Mam nadzieję, że szybko dostaniemy raport za tych zawodników, bo chciałbym jak najszybciej przeprowadzić transfer właśnie tego Mukiela. A my tutaj lecimy z treningiem naszych zawodników. Jeśli macie, nie wiem, no kogokolwiek na oku, wypożyczenie, kupno, tylko tak, żebyśmy się zmieścili w budżecie. Mamy niecałe no, dwadzieścia cztery miliony, a żebyśmy zrobili tak z dwa, trzy transfery i to środkowego obrońcę, le-, bocznego obrońcę. No i myślę, że wzmocnienie też środka nie byłoby wcale takim złym pomysłem. Mamy Mendesa, mamy tego Maję i Szekę. On ma dwadzieścia trzy lata. W ogóle z czego jestem bardzo zadowolony, to zespół jest naprawdę bardzo, yy, ma bardzo młodych piłkarzy, z którymi naprawdę można fajnie podziałać w tej lidze. I może być naprawdę ciekawie. Z budżetem też nie zaczynamy takim dużym. Na rynku nie poszalejemy, ale dostajemy z Chelsea Londyn ofertę za Thiago Mendesa. Zawodnik, brazylijski zawodnik, no ale nie, nie, nie. On jest jednym z naszych filarów tutaj pomocy, więc czemu miałby odchodzić, tak? Okej. A ja myślałem, żeby pójść jeszcze w tą szkółkę. Francja naprawdę wypuszcza mega talenty. No ale niestety jeszcze nie mamy takiego skauta bardzo... To jest niby ten Niemiec, ale ja wolałbym wziąć skauta, co ma pięć na pięć, więc myślę, że poczekamy.
Albo po prostu wykupimy sobie przyszłą gwiazdę i zobaczymy, co z tego będzie, tak? To jest, myślę, że naprawdę bardzo fajny pomysł. Łowca talentów został wysłany, ok. A my dostajemy raporty. Yy, Retos. siedemdziesiąt pięć overall, dziewięć milionów. Ok. Hakimi to niestety on jest jeszcze w Borussii, ale ten środkowy obrońca, William Saliba, myślę, że powinniśmy go ściągnąć w pierwszej kolejności i raczej to zrobimy. Aha, klub niedawno kupił tego piłkarza. No okej, postaram się go ściągnąć w zimowym, raczej chyba też nie będzie można. Jak coś to w przyszłym sezonie. Zostaje nam ten Retos. No i poczekamy na tego Mukiela, może akurat jego sprowadzimy. E, okej. No i dobra, dostajemy raport za Mukiela. Ile on over? siedemdziesiąt siedem, jedenaście milionów. E, już patrzymy. jedenaście milionów, tak? Spróbujemy go kupić. Aha. Nie chcą z nami rozmawiać. Chcą, żebyśmy od razu wpłacili klauzulę. No niestety ja się na to nie zgodzę. E, z kim zaczynamy w ogóle sezon? E, z Rennes. Rennes, no dobra, okej. A może by się postarać sprowadzić, e, poszukać zawodników z ligi e, chińskiej. Hulk, osiemdziesiąt overall, jedenaście i pół miliona. E, chcę też wprowadzić e, w zespół realne transfery, dlatego chciałbym, żeby naprawdę e, wyprowadzał kopalnię talentów, a my tu mamy akurat dobrze się składa Francuza. pięć na pięć. Z czego jestem naprawdę bardzo zadowolony. Od razu niech szuka nam gwiazdy we Francji. Mocny w obronie. Okej. Może akurat nam środkowego obrońcy jakiegoś wynajdzie. Był to bardzo dobry ruch z naszej strony. A my dostajemy z ofertę z Realu Madryt za Pepe. Ale bez dwóch zdań, on z nami zostaje. Ja w ogóle nie jestem zainteresowany jego sprzedażą.
Liow ładnie nam skoczył na siedemdziesiąt pięć. No i dobra. Dalej. Zagramy ten jeden mecz. A właśnie, jeszcze do Was pytanie. Chcecie ca-, samą symulację meczy? Czy może te ważniejsze mecze, jak będziemy przykładowo w Lidze Europy grać, czy tutaj z P S G, w Monaco, me-, takie mecze decydujące o przejściach dalej, tak samo jak w pucharach Francji. Jeśli tak, to tak samo piszcie śmiało w komentarzach, my ten mecz przesymulujemy. Tutaj jeszcze zmienimy środkowego obrońcę. Resztę zostawiam Wam. Piszcie śmiało. Ja sobie to na spokojnie później poczytam. I w następnym odcinku polecimy już grubo. No to dobra, pierwszy mecz w sezonie. Myślę, że jesteśmy w dobrej dyspozycji i to nam udowadnia właśnie Niklas Pepe, strzelając bramkę na jeden do zera. I tak się właśnie stało. Wygrywamy dwa do zera po bramce Pepe i Bamby. Z tego powodu jestem bardzo zadowolony. No i dobra. Chyba będziemy kończyć. Myślę, że jak na pierwszy odcinek nie było tak źle. No i co? Zostawcie po sobie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żebyśmy pomału szli do przodu. Trzymajcie się.